Mamo, co się dzieje?
Słuchajcie, to koszmar wigilijny. Chcecie, żeby tak wyglądał wasz wieczór wigilijny? Pamiętacie o tym, że taka jaka Wigilia, taki cały rok. Więc nasz program, te dwanaście odcinków, ma wam pokazać, ułatwić, jak zorganizować się na Wigilię. My nie pokażemy wam strictum wszystkich przepisów. My pokażemy wam, jak się przygotować, żeby poświęcić czas dzieciom, Mikołajowi, a nie odbierać nerwowo telefon od teściowej i mówić: Matko jedyna, ona już jedzie, nie mogłaby się chociaż raz spóźnić, zawsze jest spóźniona, a teraz akurat jest godzinę wcześniej. Albo myślisz, jak zgasić gwiazdkę, na którą czekałeś cały rok, pierwsza gwiazdka, Wigilia, a tu co? A tu dramat. Oglądajcie nas, mam nadzieję, że pomożemy wam, żeby to się nie odbyło w waszych domach.